Dobre wieści, wyszło słońce. Trochę wiatr się uspokoił. Ta taka czarna chmura poszła tam. I co najlepsze, baśki tutaj idą w moim kierunku. A jutro przyjeżdżają po pierwszego byka, no i tak myślę, że jak on by tu się napatoczył, no to bym mu tam rzucił trochę marchewek, niech już tam siedzi do rana. Już by był na miejscu i byśmy zobaczyli, jak to się sprawdza. Ten poskrom. Muszę tylko tutaj te resztki posprzątać. Tu już zrobiłem zamknięcie teraz. Także działa fajnie. No i w tym miejscu będzie przyczepka podjeżdżała też. A wtedy będzie wchodził byk na, czy tam jałówki, do załadunku. A później jak wymyślę coś lepszego z tej strony, bo by było łatwiejsze, jak to by one szły tak prosto i na wprost przyczepki, tak jak to z początku planowałem. Czyli coś takiego. I wtedy tutaj mogę regulować tymi właśnie bramami szerokość przyczepki i tutaj i one wbiegają tędy prosto na samochód. Idzie pierwsza krowa, a tu nagle ogrodzenie nowe. To jest nieskończone, to jeszcze tak sobie zrobię na przyszłość. Na razie mi to nie będzie potrzebne, ale oj, cielaczki biegną prosto. Prosto na mnie. Damy im marchewek trochę, to przyjdzie ich tu więcej. A ja zawsze coś wożę ze sobą. Te to już takie resztki. Idą dwa byki akurat te jasne, które są. Jeden z nich jest do sprzedania. O, o. Tak to nie. Nie planowałem tego, żeby je tutaj dzisiaj przeprowadzać. Ale jak już tak chętnie idą, to możemy to wykorzystać. Jutro nie będę musiał ich ganiać. Zobaczymy, jak baśki będą chętnie tu przechodziły. O, od razu. Pięknie baśki tutaj weszły. I to jest tamten albo tamten. Jeden z tych dwóch będzie jechał.
Ja teraz polecę szybko, zamknę je tutaj. No i zamykamy Baśki. Baśki nie zdążą uciec. Ha, Baśki w pułapce. Jeszcze niczego nieświadome. Cieszą się, że zjadły trochę marchewki. O, a tu reszta biegnie, ale reszta nie jest potrzebna, żeby tu wejść. Także ja teraz szybko muszę posprzątać tutaj ten cały bałagan. Narzędzia i te deski, które zostały, te resztki. I spróbuję je przeprowadzić tędy. Będę je tędy wypuszczał. Zobaczymy, jak to zda egzamin. Wszystko mam już tutaj popodłączane. Po tamtej stronie jest całe stado, a po tej tutaj pierwsze testerki. <laughs> Te, które wpakowały się tutaj niespodziewanie i, i teraz zobaczymy, jak będą sobie wychodziły przez ten poskrom. Otworzymy im bramę i kilka wypuścimy na próbę. Chodźcie, Baśki. Pierwsza już idzie na ochotnika. Idź, idź. Następny idzie byczek i dwa cielaki. Wy już macie kolczyki. Jakby się trafiły jakieś bez kolczyków, to bym ja tu mógł spróbować zakolczykować. A reszta? Zobaczę, czy one same wejdą do tego poskromu, czy nie. Powąchają wszystko, powąchają. I ta pierwsza już, już wychodzi. Idzie następna. Teraz zamkniemy te, co się wracają. Ten, który ma iść do sprzedania, jest nadal po tej stronie. A te reszta mogą stąd uciekać. I teraz zobaczymy, czy to się sprawdzi, to co ja wymyśliłem, czy nie. Czyli naganiam je tutaj. Poszły Baśki, tam jest wyjście. No, śmiało. Idzie następna.
Tam, tam. Musisz iść do przodu. One jak się nauczą, że to tam jest wyjście, to będą szły jedna za drugą. Dawaj. Nowe miejsce dla nich, muszą powąchać wszystko. Zobaczymy mały cielak, jak wyjdzie. Tam nie. <laughs> Tam masz iść. Przynajmniej wiem, że już cielaki się tam nie zmieszczą. Następny. Następna Baśka, dawaj. Tam. Poszło. Dawaj tam. Poszedł. Baśka. On chce do samochodu chyba wejść. Tamte czekają, aż się nauczą wychodzić stąd. Same. Co, boi się jej? Ona nie wie, jak stąd wyjść, wiesz?
To jest chyba mała.
Kto?
Tak.
Bo tamto już do auta, kurde, się pakuje, no. Baśka! Co ty tam szukasz?
A skąd się wzięła Baśka?
Tam same narzędzia.
Skąd się wzięła Basia?
Wiesz co, Basię wymyśliła pani Marysia. Nasza sąsiadka. Muszę zamykać auto, bo jakoś wsiądzie i odjedzie.
Biedna Basia. Chodzi i szuka swojego tego jasnego byczka cały czas. Baśka. One takie są przywiązane do cielaków, że nawet jak wyrodzi, jak wycieli nowego, to ze starym dalej jest zżyta i ten zeszłoroczny pojechał już do nowej hodowli, do Poznania, pod Poznań, a ona, kurczę, biedna, od rana chodzi i go szuka. Ja jadę tutaj jeszcze posprzątać i biorę się za jakieś nowe rzeczy. Także dzisiaj rano przetestowaliśmy poskrom. Tak to szybko poszło, że nawet nie zdążyłem GoPro zabrać ze sobą. Przyjechali o siódmej rano. dziesięć minut i już byli w drodze z powrotem. Szkoda tych krów, bo tak e, one są bardzo zżyte z, z sobą i za każdym razem jak sprzedaję zeszłoroczne cielaki, to matki przez e, pierwszy dzień przeżywają to bardzo, bo coś się dzieje i, i tutaj widać w takich momentach właśnie, jakie więzi ich łączą. Ale mają już nowe cielaki tegoroczne, więc wracają właśnie do nich. A chciałyby zatrzymać najlepiej pewnie całe pokolenie swoje. No jednak tak się nie da. Tak na szybko mogę powiedzieć, że poskrom sprawdza się. Wchodzą tutaj krowy. W przyszłości jakbym chciał coś poprawić, no to na pewno tutaj zrobię, teraz już nie miałem na to czasu, ale zrobię lej. Tylko że to już będzie z gotowych elementów. Jak będę potrzebował na przykład większo, więcej sztuk, to tutaj po prostu połączę. Tą bramę mogę wtedy ściągnąć i zrobię wzdłuż tego ogrodzenia dłuższy taki przepęd i, i lej. Ale to będzie zakładane i ściągane. Nie będę tego tutaj zostawiał. I najgorsza rzecz, którą muszę poprawić i to koniecznie, to jest tutaj, ja to przerobiłem. Wtedy miałem tutaj taką rurkę wkładaną i to od... zabraliśmy, a okazało się, że niepotrzebnie, bo dałem to, no i w tym miejscu cielak mi się jeden yy, zaklinował. Przód przeszedł, przednie kopyta, a na brzuchu został. I musiałem szybko samochodem tutaj stanąć, podczepić pas i to wyciągnąć, bo inaczej to by tutaj utkwił. Także jest to do przerobienia koniecznie. No i z czasem wszystko wyjdzie. Będę mógł podać wtedy wymiary dokładne. Na razie muszę sprawdzić, jak to działa w praktyce po prostu. Na duże sztuki i na małe. Musi to tak wyglądać, bo no jest to rogate bydło i one mają po półtora metra na, nawet rogi, więc to wszystkie, e, wszystkie te rogi wystają na zewnątrz. A te poskromy, które można kupić, to są dla... To tak jest, że ta głowa jest tutaj na zewnątrz i ona jest zgniatana, ale w żaden by nie wszedł, kurde, dorosły Highland. Już to mierzyłem, sprawdzałem.
Widziałem u innych hodowców za granicą, nikt z takich tych gotowych poskromów nie korzysta, bo po prostu się nie sprawdzają przy bydle rogatym, które ma takie długie, szerokie rogi. Także takie podsumowanie jest, jestem zadowolony z tej roboty i żałuję tylko tego, że nie zrobiłem tego wcześniej. Wcześniej to ganiałem po polu za nimi jak głupi, albo brałem je wszystkie do siebie na podwórko, to tam hałasowały głośno, później ich matki przychodziły, też hałasowały. A tutaj w, w środku lasu e, nikt nie będzie narzekał, że głośno. Jak coś się dzieje, jak jest takie badanie. Dzisiaj mieliśmy je badać, ale jest, widzicie, deszczowa pogoda i przełożyliśmy to na jutro. Także będzie, e, będzie to jutro zrobione.